Witajcie. Uwielbiam wszelkie czekoladowe desery, tarty, musy, ale chyba nic nie może konkurować z filiżanką gęstej, płynnej czekolady, którą dzisiaj przygotujemy. Do tego przepisu będziemy potrzebować oczywiście tabliczkę dobrej czekolady gorzkiej, mleko, śmietanę, cukier trzcinowy, cynamon. Dzisiaj użyję cynamon, ale jeżeli lubicie takie bardziej intensywne smaki, możecie użyć nawet papryczkę chili. I ozdobimy sobie to wszystko bitą śmietaną. Do rondelka wlewamy mleko, śmietanę. Jeszcze posłodzimy to cukrem trzcinowym i gotujemy na małym ogniu, co jakiś czas mieszając, żeby cukier nam się rozpuścił, a mleko zaczęło gotować. W międzyczasie pokroję sobie czekoladę. Tą, którą używam, jest to czekolada wiodącej marki o wysokiej zawartości kakao. Także taką najlepiej użyć do przygotowania gorącej czekolady. I około połowę tabliczki będę potrzebować. I sobie ją troszeczkę drobniej pokroję. Mleko już słyszę, że zaczyna bulgotać, dlatego mogę dorzucić już tą posiekaną czekoladę. Doprawię jeszcze odrobiną cynamonu. I znowu co jakiś czas mieszamy, żeby czekolada nam się rozpuściła. I możemy przelewać naszą czekoladkę. I naszą gorącą czekoladę udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Na to jeszcze tarta czekolada i odrobina cynamonu. I gorąca czekolada jest już gotowa. Smacznego!